Transformacja w owieczkę trwa dalej. Czapka jest, płaszcz jest, kamizelka jest, koszulka jest, spodnie są, skarpetki są. Tak więc zostały bokserki. Jeszcze nie kupuję, ale już widziałem, że są z wełny <laughs> merino. Także myślę, że jakieś tam jedne sobie zakupię. I buty. No z butami nie będę przesadzał, chociaż też można było coś wymyśleć, ale nie, nie. Natomiast obuwie takie, że tak powiem. Tutaj mamy Living Kids Bua. Wpisałem sobie na Zalando Lounge, bo Nataleczka tam często coś kupuje. Kapcie po prostu, bo mi się przecierały te skarpetki, nie? Te wełniane ostatnio, te z alpaki i no coś jest nie tak, nie mam pojęcia co, bo tu jest zwykła podłoga, także no chodzenie po zwykłej podłodze, żeby tak przecierało skarpetki, to jest dla mnie nienormalne. Ale no dobra, stwierdziłem, to wezmę kapcie, bo miałem jakieś tam z Crocs, ale no też nie chciałem się w nich chodzić. No i jak zobaczyłem to na Zalando, kaputki z wełny 100% i naturalny kauczuk na dole. No czy coś może być piękniejszego? Czy coś może być piękniejszego? Ło, rewelacja. Fajnie sobie sprawdziłem na ich stronie. No i rzeczywiście na tym Zalando było taniej. Na tym Zalando Lounge całym, tak? Fajnie się udało, także sprawdzamy, przymierzamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem tak, w dwóch słowach, są cudowne. Są piękne i są cudowne. Jeszcze raz, gdyby ktoś chciał. Living Kids Blah. Aha, skąd są w ogóle? Skąd w ogóle są? Nie ze sklepu, to znaczy Zalando, ale z produkcji, tak? Produkcja z tego, co pamiętam, w Austrii. A w Austrii wełna tutaj też od nas. Gdzieś tam piszą Austria i Europa. Także wełna może, czy tam inne produkty mogą nie być na przykład typowo z Austrii, ale trzymamy się w Europie, więc też dobrze. Nie ma tej taniej siły roboczej gdzieś tam z tych dalekich zakątków świata. No i rewelacja. Naturalny kauczuk, naturalna wełna. Chodzę sobie tutaj, jest świetnie, wiadomo, jak jeszcze pochodzę jakiś czas, to dam znać, ale jakby was tutaj ustawić, no to... No co, no styl świetny, tak? Tak zwany dziadek. <laughs> Ale no ogólnie jest bardzo dobrze, wełniane. No i sprawdzimy teraz sobie, po prostu będę chodził w tych zwykłych skarpetkach, no nie? W tych, które kupiłem. Bo wcześniej właśnie specjalnie miałem te grube, żeby sobie chodzić po domu w tych grubych, a te cienkie ubierałem po prostu, jak wychodziłem gdzieś na dwór. Także Jest świetnie, polecam. Dobra, firma z Austrii, ale teraz sprawdziłem na wewnątrz, była zawsze, jakie zawsze jest ta taka karteczka, nie? Materiał, rozmiar, coś tam tego. To było napisane, że robione w Słowacji. Także tutaj dzięki sąsiadom, braciom za dobrą robotę. <laughs> Dobra, przysięgam, że to już ostatni mój wełniany zakup, już więcej nic nie planuję. Ale no byliśmy z Nataleczką jeszcze na takich ostatnich zakupach świątecznych, bo już za 2 dni święta się zbliżają. No i potrzebowałem jakiś sweterek cienki. Chciałem kupić właśnie z tego Kopyto, co mam z tego koszulki. Ale jakoś tak poczułem, że na już potrzebuję, bo zrobiła się taka pogoda właśnie chłodny, arktyczny wiatr, ale jednak niby 5 stopni. No i w płaszczu, w koszulce jest mi trochę chłodno, a w swetrze i w mojej kamizelce jest mi za ciepło. Dlatego tutaj zobaczyłem sobie w Massimo Dutti świetny, cieniutki, to nawet prześwituje, jak widzicie, jest bardzo cienki. O, tu to może będzie widać. Bardzo cieniutki sweterek, 100% wełna merino. No to jak <laughs> to już zobaczyłem, no to mnie przekonało i już sobie ubrałem. Od razu powiedziałem, torebki nie potrzebuję, proszę mi tu ciachnąć od razu tą metkę. Ja to ubieram, ja to testuję od razu. Zadowolony jestem, bardzo cienki, fajny, delikatny przede wszystkim. Chciałem jeszcze przymierzyć 100% kaszmir, ale nie mieli. Mieli damskie i no jest też to rewelacja. Tam już cena jest wygórowana, ale chciałem po prostu zobaczyć, jak się w tym człowiek czuje, jak wygląda i po prostu przymierzyć, ale niestety nie było. No może kiedy indziej, może kiedy indziej. Może kojarzycie takie filmiki, bo mi czasem wyskakują na TikTok samo, jak na kamerkę z telefonu dają jakąś kartonową taką rurkę i wsypują tam smaczki, żeby koty wyciągały i one wtedy tak, jest taka rurka i widać taką głowę, potem ręce, potem znowu głowa. No więc stworzyłem coś takiego i będziemy próbować. Tu na dole po prostu jest telefon, tu od góry właśnie, o, tak to powinno wyglądać. Nie ma nic, jest kot, potem jest jakaś łapa, no i zobaczymy, czy się uda.
No mi znowu chciałaś z ręki. Kosta. No patrz, ile tu masz smaczków.
Jak to pożarła? Jak to pogryzła?
No chodź tu. Wow. Ale wypadł.
Skocz. Nie. Ale ona ma siły, ja nie uwierzę, że mi to ciężko trzymać, jak ona to żre. Pa, teraz ten. Kuźwa, Kosta! To ja jestem, moja ręka tu jest.
Patrz, ile tu masz smaczków. Jakie smaczków tutaj karton.
Jak to pożarło? Jak to pogryzło?
No chodź tu. Wow. Ale wypadł. Kombinujcie.
No do góry, do góry. A cały ten telefon.
No.
Idealna długość, bo nie umiem rejsem, to będzie dobre. Pa, jaka, pa, jaka. Dawaj, daj, Kusiu.
Ja nie poddaję tak szybko.
No. O, ma. O, ma. A, jeden wypadł, a jeden chyba zjadła.
Dzień dobry, witam w mojej kuchni w Wigilię Wigilii, czyli 23 grudnia. W święta jestem odpowiedzialna, w te święta jestem odpowiedzialna za robienie ciast, także witam pierwszego dnia z trzech, w których będziemy robić ciasto. Dla Was to będzie minuta po minucie zapewne, ale to są trzy osobne dni. Dzisiaj sernik z kokosem. Let's do it!
Mały bubel, zapomnieliśmy kupić mandarynek z puszki, więc będzie sernik kokosowy bez mandarynek w tym roku. Bo jest ciemno, zimno, późno i nikomu już się nie chce iść.
My już po świętach, także fajnie sobie teraz <laughs> po prostu będziemy, mam nadzieję, odpoczywać. I tutaj na takim białym, zwykłym tle, co, no tak myślę, że świątecznie podziękowalibyśmy wszystkim za prezenty. Tak ogólnie, dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy również naszych wszystkich widzów. Na razie to jest <laughs> rodzina i znajomi, ale dzięki za oglądanie, za łapki, za komentarze. No i tak, a i pozdrawiamy jeszcze ciocię Elę <laughs> z Niemiec, bo to jest bardzo, bardzo dobry widz. Zawsze jak wyślę, to od razu ogląda na bieżąco, także bardzo fajnie, potem zawsze komentuje, daje znać, że się podobało, więc super. No i jeszcze raz wesołych świąt i już w sumie szczęśliwego nowego roku. 2026 się zbliża. My dalej będziemy nagrywać, dalej będziemy przygody nasze pokazywać i pamiętniki z życia milenialsów.
No, nie mamy nic przygotowane, że tak stricte, tak, że w styczniu to, w lutym to, ale no na pewno będzie się działo, bo mamy zaplanowane i dalej tą Polskę zwiedzać, i zwiedzać świat, i na wiosnę już się zabierzemy znowu za ogród i będziemy dalej ogarniać coś w domu, Natik będzie cały czas gotować, robić fajne wypieki, więc ten rok na pewno też będzie super. Taki dostaliśmy tutaj do kolekcji magnes od cioci Joli, mi mama przekazała. Także pokazuję, ładnie się prezentuje. Dostaliśmy więcej, ale no tylko jeden daliśmy, żeby tak ładnie tutaj pasował do naszej kolekcji, także dziękujemy i pozdrawiamy.
Witam serdecznie kolejnego dnia. Dzisiaj w programie sernik Biscoff w Lotus. Do roboty.
Dzień dobry, witamy z kuchni ponownie, tym razem w duecie.
Dzień dobry, bo ja wcześniej pomagałem zza kadru, ale dzisiaj zostałem zaproszony oficjalnie, jako wczoraj wbijałem jajka.
Tak, Adam jest odpowiedzialny za jajka, więc wczoraj i przedwczoraj wbijał jajka, a że dzisiejszy deser, który zrobimy, opiera się tylko na jajkach, to cały będzie robiony przez ciebie, nie?
A robimy bezę dzisiaj.
Nie.
Także zapraszam.
No nie. I już bubel.
Pierwszy raz w życiu mi się żółtko wpadło do rozdzielania. Ja pierdzielę.
No niestety w bezie nie może być żółtka w ogóle, bo się nie ubije tak ładnie.
Klik. Papa choineczko, papa choineczko. Żegnamy się z choinką, bo ona już sama się pakuje, ona już sama się zwija do środka. No bubel nie podlewałem, no podobno fest trzeba podlewać. Ozdoby sobie zachowamy, no nie? Na pewno. Może nie wszystkie, może wszystkie, ale ściągamy i idę ją wyrzucić, no.
Bye bye.
Kuźwa, pójdź, że te lampki.
Pomóż, a nie nagrywaj.
Co się stało?
No bo tu mam... <laughs> Nie no, tu musisz przytrzymać. I tą rękę musisz wyjąć.
No kciuka.
Au! O. I teraz tu jest końcówka. Tu trzeba jakoś to zawiązać. Za tak. Oj zimno, oj zimno. Jak ja mam tą koszulki? Jeśli które tak? Ale się posypała.